Reset energii w siedem dni. pierwszego lipca, dziś pierwszy dzień naszego resetu pod tytułem PowrótDoSiebie. Czyli wszystko, czego szukasz, już jest w Tobie. Zresetujemy naszą energię teraz początkiem lipca właśnie z Hooponopono po to, żeby właściwie narodzić się na nowo, napełnić się. Cześć, ja jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale w przestrzeni, w której dzielę się doświadczeniem, moim doświadczeniem tak naprawdę z Hooponopono. I zapytasz mnie, co to jest to Hooponopono, bo może pierwszy raz spotykasz się z tym wyrazem, z tą nazwą. Otóż Hooponopono jest prastarą hawajską praktyką, wręcz magiczną modlitwą rozwiązującą problemy. W jaki sposób? Są trzy główne filary tej praktyki Hooponopono, a mianowicie żal, przebaczenie i przeobrażenie. I te trzy główne filary dotyczą naszych bolesnych wspomnień, tak zwanych bolesnych wspomnień, właściwie nieuświadomionych programów właśnie przechowywanych w naszym wewnętrznym dziecku. Hooponopono bardzo ładnie to nazywa unihipili, czyli w naszej podświadomości. I co się dzieje, gdy my nosimy takie programy? Myślimy w pewien określony sposób, pojawiają się pewne określone emocje, czujemy w pewien określony sposób, działamy w pewien określony sposób, wyrażamy się, mówimy w pewien określony sposób. No właśnie. I żeby móc zmienić naszą rzeczywistość, to wszystko, czego doświadczamy, potrzebujemy zacząć inaczej myśleć, inaczej czuć, inaczej mówić, inaczej zachowywać się. No właśnie. I żeby do tego doszło właśnie, przychodzi nam z pomocą to potężne narzędzie, którym jest Hooponopono i dzięki któremu możemy oczyścić nasze programy, tak? Moje programy, to co ja mam w sobie, to co Ty masz w sobie. I w momencie, gdy następuje to oczyszczenie, czyszczy, czyścimy te wszystkie blokady, które oddzielają nas od życia, e, o jakim marzymy, od życia, jakim chcemy żyć, to co się dzieje? Zmienia się właśnie nasza rzeczywistość. Ale jak zwykle nie wierz mi na słowo, tylko po prostu wypróbuj. I dziś pierwszy dzień, nasz pierwszy dzień w cyklu Reset Energii z Hooponopono przez siedem dni. Pierwszego dnia skupimy się na powrocie do domu. PowrótDoSiebie. I co to jest ten PowrótDoSiebie? No właśnie. PowrótDoSiebie to jest przypomnienie sobie, bo my o tym wiemy, tylko nie pamiętamy. Przypomnienie sobie, że to, czego szukamy, to za czym gonimy, To, o czym marzymy, <clears throat> to już jest w nas. To wszystko jest w nas, ale znowu, nosząc te nieuświadomione programy, te bolesne wspomnienia, jak to ładnie nazywa Hooponopono, jesteśmy od tego oddzielone. Jest zbudowana czy wykreowana właśnie ta iluzja oddzielenia. A tak naprawdę wszyscy i wszystko jesteśmy połączeni. No właśnie. Więc dziś pierwszy dzień. Słuchajcie, wczoraj, we wczorajszym nagraniu powiedziałam o tym, żeby zapisać sobie intencje na te siedem dni. Mam nadzieję, że już to zrobiłaś, że masz intencje, ale jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, to to jest moment, w tym momencie teraz albo po nagraniu, możesz zastopować też, żebyś zapisała intencję. To jest bardzo ważne. I teraz co robimy z tą intencją? Najlepiej, słuchajcie, żeby to była intencja na, na jakimś skrawku papieru, tak żeby można było zawinąć ten papier, poskładać, tak? I co robimy? Bierzemy szklankę wody, przeźroczystą szklankę, tak? Szklankę na wodę. Wypełniamy tą szklankę w ilości trzy czwarte wodą zwykłą z kranu. Stawiamy tą wodę, możemy postawić gdzieś w salonie, czy możemy też postawić w sypialni, w kuchni, gdzie chcesz, to już od Ciebie zależy. I tą karteczkę z tą naszą intencją, poskładaną tą karteczkę z tą naszą intencją wkładamy pod tą szklankę z wodą. Najlepiej, słuchajcie, żeby ta szklanka z wodą stała w miejscu, gdzie najczęściej przebywamy. Na przykład u mnie to jest salon czy kuchnia, tak? Bo też pracuję z salonu. Więc wkładamy tą karteczkę pod szklankę wody z naszą intencją. I co będziemy robić przez kolejne siedem dni? Rano i wieczorem zmieniamy wodę. Karteczka zostaje, nie otwieramy ją, nie studiujemy ją, nie przypominamy sobie, co tam jest napisane. W ogóle nas to nie interesuje. Raz zapisana intencja, wkładamy pod szklankę z wodą. Szklanka z wodą wypełniona trzy czwarte. I wodę zmieniamy rano i wieczorem. I to jest coś, co robimy przez te siedem dni. Ok? To jest pierwsza rzecz. I dziś, słuchajcie, powrót do domu. PowrótDoSiebie. Co to jest ten PowrótDoSiebie?
Jak możemy zapoczątkować powrót do siebie po to, żeby stać się magnetyczną, po to, żeby oczyścić właśnie te wszystkie blokady, te błędne, bolesne wspomnienia, które stoją nam na drodze do tego życia, o jakim marzymy. I dzisiaj sięgnę po y, siedem kroków do realizacji marzeń. Niektóre z Was już mają. I słuchajcie, tutaj y, przy okazji pracy z wewnętrznym dzieckiem mówię o emocjach, o uwalnianiu emocji i mówię o kole y, Roberta Plutchika. Tak to wygląda w książce. I co zrobił Robert Plutchik? Robert Plutchik sklasyfikował emocje w taki sposób, że wyznaczył osiem głównych emocji, na podstawie których pojawia się cała reszta, gama wszystkich innych emocji. I dziś w ramach powrotu do siebie zajmiemy się emocjami. No właśnie. Więc teraz pozwól, że y, zacytuję te osiem głównych emocji według Roberta Plutchika. E, tak jak powiedziałam, one są w siedmiu krokach do realizacji marzeń przy jednym z ćwiczeniu, przy ćwiczeniu z wewnętrznym dzieckiem, z emocjami. <clears throat> I tak, te osiem głównych emocji. Radość, smutek, gniew czy złość, strach, wstręt, zaufanie, zaskoczenie i oczekiwanie. Jeszcze raz je powtórzę. Radość, smutek, gniew, strach, wstręt, zaufanie, zaskoczenie i oczekiwanie. I teraz co zrobimy, żeby wrócić do siebie? Usiądź wygodnie. Jeżeli jeszcze nie jesteś w miejscu dogodnym dla siebie, to znajdź takie miejsce. Usiądź wygodnie, połóż dłoń na sercu. Połóż dłoń na sercu. I teraz poczuj, jaka emocja się pojawia. Jaka emocja się pojawia.
Poczuj, jaka emocja się pojawia. Radość, smutek, gniew, strach, wstręt, zaufanie, zaskoczenie, oczekiwanie. Poczuj. I mogą pojawiać się inne emocje, tak? Bo to jest te osiem podstawowych emocji, ale jest cała masa ich pochodnych. Więc po prostu połóż dłoń na sercu i poczuj, jaka emocja się pojawia. I obserwujemy tą emocję, nie identyfikujemy się z tą emocją. Mówimy bardzo potężną rzecz. Mam prawo czuć i tutaj wymień tą emocję. Może to być kilka emocji, tak? Może pojawiły się u Ciebie dwie emocje. Więc powiedz jeszcze raz. Mam prawo czuć. Mam prawo czuć gniew. Mam prawo czuć zawstydzenie. Mam prawo czuć złość. Mam prawo czuć radość. Jaka emocja pojawia się u Ciebie? Po nagraniu skomentuj, jaka emocja pojawiła się. Skomentuj. Mam prawo czuć i emocja, która się pojawiła. I po prostu bądź z tym. Nie uciekaj od tej emocji, bo masz prawo ją czuć. Masz prawo czuć tą emocję, więc poczuj tą emocję. Hmm, powiem Wam, że z mojego doświadczenia u mnie przez długi czas powracała emocja gniewu, złości związana z, z tą nieuświadomioną traumą z dzieciństwa. I ta emocja odeszła dopiero wtedy, albo uwolniłam ją dopiero wtedy, gdy sama sobie dałam prawo do tego, aby ją poczuć. Więc masz prawo czuć się w taki, a nie inny sposób. Daj sobie do tego prawo. To jest ten moment.
Masz prawo czuć się w taki, a nie inny sposób. Mam prawo czuć złość. I jesteśmy z tą emocją. I gdy już poczułaś tą emocję, gdy ona się pojawiła, mogły, mogło pojawić się kilka emocji, tak? Tak jak już powiedziałam. Więc gdy poczułaś te emocje, one już się pojawiły, to teraz, słuchajcie, zrobimy oddech H, święty oddech H, o którym mówił doktor Ikalakiela Hewlen. Może go znasz, a jeżeli nie, to teraz nauczysz się. Więc do oddechu będzie potrzebne, żeby usiąść z plecami wyprostowanymi. Jeżeli jesteś w pozycji leżącej, to też możesz być w pozycji leżącej, a jeżeli siedzącej, to pamiętamy, że plecy są wyprostowane, sylwetka jest wyprostowana, a nie jakaś przygarbiona. I oddech H to jest oddech na siedem. Co to oznacza? Robimy wdech przez nos na siedem, zatrzymujemy powietrze na siedem, wydech przez nos na siedem, zostajemy bez powietrza na siedem i powtarzamy siedem serii. No właśnie, nie bez powodu robimy dziś oddech H na siedem, bo jest lipiec, siódmy miesiąc i mamy siedem dni, totalny reset energii właśnie z Hooponopono. Więc jeżeli już poczułaś tą emocję, pozwoliłaś sobie poczuć tą emocję, bo masz prawo, masz prawo czuć cokolwiek się pojawiło. Pamiętaj, zapisz później w komentarzu. Mam prawo czuć złość. Na przykład, tak? I teraz słuchajcie, gdy już poczułyśmy tą emocję, pozwoliłyśmy sobie, żeby ją poczuć, to oczyścimy ją po to, żeby wrócić do domu, wrócić do nas, bo znowu nie identyfikujemy się z tą emocją, dlatego specjalnie ja nie powiedziałam jestem wściekła. Nie. Mam prawo czuć wściekłość, bo my nie jesteśmy tą emocją. Ty nie jesteś tą emocją. Ta emocja przypisana jest do bolesnego wspomnienia. Więc obserwujemy i teraz zrobimy oddech H.
Więc siedzisz już z wyprostowanymi plecami albo leżysz. Ja będę robiła odliczanie, słuchajcie, ale oczywiście to Twoje odliczanie może być troszkę inne, tak? Może być wolniejsze albo szybsze. Ale jeżeli chcesz, to zrobimy to odliczanie razem. Wdech przez nos, wydech przez nos. <coughs> Zaczynamy. Wdech na siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zatrzymujemy na siedem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wydech przez nos na siedem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bez oddechu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pierwsza seria. Powtarzamy. Wdech na siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zatrzymujemy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wydech na siedem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bez oddechu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To była druga seria. Ja teraz będę robiła z Wami. Każdy już liczy y, po cichu, tak? Wdech na siedem. Zatrzymujemy na siedem. Wydech na siedem. Bezdech siedem. Czwarta seria. Wdech na siedem. Zatrzymujemy na siedem. Wydech przez nos na siedem. Bezdech na siedem. Piąta seria. Wdech na siedem. Zatrzymujemy na siedem.
Wydech na siedem przez nos. Bezdech siedem. Szósta seria. Wdech na siedem. Zatrzymujemy na siedem. Wydech przez nos na siedem. Pusty oddech na siedem. Szósta seria. Wdech na siedem. Zatrzymujemy na siedem. Wydech na siedem. Pusty oddech na siedem. Siódma seria. Wdech na siedem. Zatrzymujemy na siedem. Wydech na siedem. Pusty oddech na siedem. Wdech i wydech. Już możemy zrobić wydech przez usta. Wracamy do normalnego oddychania. Jeżeli czujesz, że zostały jeszcze jakieś emocje, to wydech zrób ustami, wydając dźwięk, taki jaki potrzebujesz. Czyli wdech i głośny wydech może być wydech H. Wdech, wydech ustami, głośny wydech H.
Teraz pobądź ze sobą. Poczuj, jak czuje się Twoje ciało. Yy, układ nerwowy, tak? Poczuj, jak czujesz się. Czy te emocje, które pojawiły się wcześniej i które może przez długi czas nie pozwalałaś być, może teraz odeszły? Poczuj to. Słuchajcie, dzisiejsze nagranie jest trochę dłuższe, no właśnie z tego względu, że jeszcze był wstęp, tak, o którym chciałam powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Pamiętamy, nasza intencja na karteczce jest umieszczona pod szklanką wody wypełnionej trzy czwarte, wodę zmieniamy wieczór i rano. I słuchajcie, na koniec nasz rytuał to będzie zapisanie. Możesz przygotować sobie notatnik na te siedem dni. Dzień pierwszy, zapisz, wracam do domu, wracam do siebie. I przed snem, teraz to zapiszemy, ale przed snem sobie przeczytasz, zapisz boskości. Oczyść we mnie wszystkie wspomnienia, które powodują, że czuję. I tutaj wpisz te emocje, które się pojawiły. Przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, kocham siebie. Boskości, oczyść we mnie wszystkie bolesne wspomnienia, które powodują, że czuję. Wpisujemy te emocje, które się pojawiły. Przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, kocham siebie. I tuż przed snem, słuchajcie, możesz to powtórzyć, jeżeli potrzebujesz, to odczytasz, yy, powtarzasz to zaraz przed zaśnięciem, powtórz siedem razy i jutro po obudzeniu zanotuj, jak się czujesz, tak? Jak przespałaś noc, czy obudziłaś się wypoczęta, lekka, czy były, czy miałaś jakieś sny. To jest bardzo ważne, tak? Żeby to zaobserwować. E, bardzo dziękuję za Twój czas dziś, dziękuję za Wasz czas, dziękuję za to, że jesteście. Pamiętaj o tym, że kocham Cię, kocham siebie. W jutrzejszym nagraniu będzie o energii braku i jak tą energię braku zamienić na energię obfitości. Do zobaczenia jutro.